Dzień dobry wszystkim w dniu drugim naszej wspaniałej dubajskiej przygody. Ktoś tu jeszcze śpi. <laughs> Idziemy na śniadanie, jak widzicie, ja już jestem ogarnięta, bo robiłam trochę zdjęć i zaraz będę robić się.
Ja też jestem ogarnięty.
No dobrze, dobrze. Mam taki fajny komplecik z My Mom Made It, ale moja mama tego nie zrobiła. Długi rękawek i tutaj takie spodenki. Nie jest tak ciepło, ale myślę, że tak koło 12 będzie cieplutko. Teraz mamy jakąś 10. No chodź! Przyszła pora na zdjęcia. Patrzcie, jakie mamy ficiki.
Meczujące outfity.
Jedziemy na plażę.
Bo u nas na balkonie cień przez cały dzień.
No i co dzisiaj?
Dzisiaj mamy taki dzień chillowy. Idziemy jeszcze na wystawę Louis Vuitton.
Jedziemy na zakupy. Bo ja po prostu co roku na urodziny kupuję sobie taki fajny prezent, jakąś torebeczkę albo jakieś buty.
Ty jedziesz, ja oszczędzam.
No i mam kilka upatrzonych rzeczy, których nie mogę dostać online, więc zobaczę, czy tutaj w Dubaju są. Fajnie, ja się tutaj fajnie czuję. Na każdym kroku każdy sobie robi zdjęcia, nikt się nie patrzy na ciebie.
Raj influencera.
Patrzcie, jaki widok. Idziemy sprawdzić, jaka jest woda. Czy cieplutka, czy nie cieplutka. No taka fajna.
Ciepła czy zimna?
No taka no. Leżymy sobie, chillujemy i patrzcie, jaki mamy widoczek piękny. Dostałam chaina w prezencie. Żaba idzie pojeździć na, jak to się nazywa? Na takiej elektrycznej desce. Zobaczymy, jak mu pójdzie.
Będę ja jeździł na elektrycznej takiej, na desce elektrycznej, którą pływa się w wodzie.
Na tym.
Chciałem takie coś kupić, bo się jaram ogólnie deskami różnymi, snowboardem, wakeboardem, skateboardem, każdym boardem jaki jest. Ale taka przyjemność kosztuje, moi drodzy, 60 tysięcy złotych. Najtańsza taka, najtańszy model to jest 60 tysięcy złotych. Ziomek powiedział, że te to mogą nawet 35 tysięcy euro kosztować.
Tak?
Tak.
Zamówione owocki. A jak się czujesz? Myślisz, że dasz radę?
No trochę się spinam, bo no to ma śmigło, kurwa, jak mnie to śmigło p***olnie. Ale nie, to śmigło jest schowane. Trochę się spinam, ale no myślę, że poradzę sobie jak na każdej desce, na której jeździłem w życiu, czyli załapię to w pierwsze 2 minuty, nie?
No, coś się dzieje.
Ja, za pierwszym razem koleś stał. O! Grubo, ale dobrze mu idzie. Uuu, ale wstał.
Tyle się wody napiłem.
Tak? Jak było? Podobało ci się?
Nie wiem, zwymiotowałem.
Nie no, nie zwymiotowałem.
Zwymiotowałem.
To jest zmiana.
Banana.
No, opowiadaj, jak było na desce, bo było źle.
Napiłem się wody słonej i zwymiotowałem. <laughs> Ale ogólnie było fajnie, ale bardzo ciężko, ale zajęłem też na plecy i mnie boli nera. Znaczy myślałem, że jestem super kozakiem na deskach wszystkich. Stawałem na tej desce i płynąłem. Samo stanięcie i utrzymanie się na niej nie było takim problemem. Ale były tam takie momenty, gdzie ona się tak wynurzała i kiedy już ona chowała się znowu, no to nie umiałem utrzymać tego. Ciężko mi było po prostu panować nad tym, czy ona się wynurzała, czy nie wynurzała.
No, ale jakbyś... Realnie jakbyś jeszcze raz czy dwa...
Tak, ale bym nie chciał w tak słonej wodzie jak ta.
Teraz wychodzimy, lecimy na miasto. Muszę sobie poprawić te usta. Zrobiłam sobie taką fryzurkę, bo kupiłam sobie takiego długiego warkocza, po prostu takie... Doczepiłam włosy do doczepianych włosów, włosy maniaczki mnie zabiją <laughs> chyba. Nazywa się Lula Bells, strona, na której właśnie możecie znaleźć sztuczne włosy, bo to są sztuczne, ja mam doczepione naturalne. I właśnie są takie kucyki, warkocze i ja sobie kupiłam właśnie ostatnio warkocza. I naprawdę, słuchajcie, fajnie to wygląda. Zobaczcie, ten warkocz jest bardzo, bardzo długi. Ale myślę, że fajnie. Fajnie, fajnie. I tutaj sobie właśnie tak wyciągnęłam te włoski. Pierwszy raz to robiłam, więc zobaczymy, czy to wytrwa w ogóle. Ale fajny ten warkocz. I na sobie mam sukienkę, nową sukienkę od Poster Girl, chyba tak się nazywa ta marka. Jest fajna, bardzo świeża marka na Instagramie.
Jak zwykle pożyczyłem twoje skarpetki.
Fajnie. Ale co? Ale ja mam dwie pary tylko.
No ale te kruciaki sobie weźmiesz moje, no.
Tak wygląda sukienka. Tutaj trochę prześwitujący materiał, ale jestem zakochana w tym warkoczu. I ja wzięłam kolor Warm Blonde albo Honey Blonde, coś takiego, ale jest tam dużo, dużo odcieni i ja naprawdę myślę, że fajnie to zmaczowałam. I tak, idziemy na kolację, idziemy to, co Żaba mówił, na wystawę i jakieś zakupy. Pokażę wam jeszcze, co dostaliśmy. Truskaweczki w czekoladzie ze złotym i szampan.
Chyba do tej wanny. A, jeszcze tutaj. Wow.
Lici.
Koleś, któremu zajmuje dłużej, <laughs> Misiek zawsze zajmuje ci dłużej.
Nieprawda, ja czekam po prostu na żelazko, no. Nie, wcale nie.
Zawsze. Ja potrafię zrobić włosy.
Czekam 90% czasu, jeszcze się spóźniam przez ciebie zawsze.
To nie jest to prawdą.
Taka jest prawda. Jest, no ostatnio. Gdzie nie wychodzimy, to tak cały czas jest.
Absolutnie nie. I tak wiem, że mi wierzycie, że nie.
Jesteśmy w Dubai Mall. Lila, jak już wcześniej mówiła, chciała tam sobie kupić jakieś buciki, jakieś coś tam. No idziemy na górę, widziałem już tam fajnych parę sklepów, naprawdę.
A pamiętacie, widzowie, co było wcześniej? Jedziemy na zakupy. Bo ja...
Ty jedziesz, ja oszczędzam. Chyba że w Balmain będą te klapki, które mi się w chuj podobają i wtedy to tak. Nie ma tu designerskich klapków. No to tutaj ja mój sklep zahaczyłem, już nie chcę nic chyba kupić. Słuchajcie, no ja jednak jeszcze wejście do Louis Vuitton musiałem zaliczyć, bo są tu zajebiste rzeczy. Bo tu właśnie wszedłem po butki, bo jestem uzależniony od butów jednak okazuje się. Ty jedziesz, ja oszczędzam. Bardzo fajne. Te fajne też. A te sztosy.
Fajne, fajne.
A te? To musiałbym się na coś zdecydować. Sztos. Gruby sztosik. Super koszuleczka, super bluza. Może jakąś bluzę? Trzeba sobie tutaj przytulić? Ty jedziesz, ja oszczędzam. No fajne, fajne rzeczy, co mogę powiedzieć. Ona biegnie już tam. Biegnie po swoje buty, których nie ma. O, tutaj Dua Lipa miała takie coś, widziałem. Są?
Nie ten kolor, co chciałam.
Bardziej różowe, no.
Bardziej różowy, no.
No fajne, w twoim stylu, co mogę powiedzieć. No a możesz się spytać pani może o kolor, może na wystawie nie ma?
Ale ten też mi się podoba, a muszę zmierzyć.
Pytaj się pani, pokaż to zdjęcie, no. Lila się wstydzi po prostu rozmawiać z ludźmi i ja jej pomagam czasem. A, 38. No słuchajcie, nie udało się. Czekamy na ewentualny znak, sygnał, żeby się odezwali do nas, czy uda się Lilce zakupić buty. Szybko ta Prada i jedzenie, bo ja już zaraz umrę z głodu.
Tam.
O, ziomale tu jeżdżą, kurde, prawdziwi swagerzy i ci, co kupują przejebane zakupy, jeżdżą tutaj po prostu wózkiem. Ale plecy mnie bolą po tym, jak się wywaliłem na tej desce tak z wysokości. Ale powiem wam coś, widzowie, było warto. Tak, bo było to kolejne doświadczenie deskowe w moim życiu. Kolejna deska zaliczona. <laughs>
Zobaczcie, jaki Miu Miu piękny. Boże, ja bym mogła mieć taki pokój. Taki cały wyłożony wykładziną.
Jest to torebka na twoim poziomie, no.
Prawda?
Prawda.
Piękne, co nie? Bo są jeszcze normalnie czarne i białe.
W twoim stylu. Ale ta jest w twoim stylu.
Fajne, że różowa, co nie?
No, ale się świeci, misiek.
Właśnie, bo to jest nowy sezon, że różowa. Co nie?
No i co, decydujesz się?
No myślę, że tak, no bo chciałam sobie coś kupić na 25. urodziny i myślę, że...
No tak, 25. urodziny to special. Dla tych, którzy się zastanawiają, czemu to nie ja kupuję Lilce torebkę, bo ja zabrałem ją na te wakacje. <laughs> Po prostu to jest jej prezent urodzinowy. Nasza piękna wycieczka. Jedzie dalej, nie przestaje. Chcę mieć teraz maczujący bucket do tej torebeczki.
Jest dużo ładniejsza niż ten bucket. Inny poziom. Poza tym patrz, jaki głęboki on jest, widzisz?
Ale to ja chciałam wziąć to i to.
Ale patrz, jaki on jest głęboki.
Kupiłam.
Lilka sobie dała prezent na urodziny.
Tak, zawsze sobie daję sama, odkąd zarabiam sama.
No ale misiek, no żeby nie było, że ja nie daję.
Nie no, oczywiście, no od ciebie prezent, jakby wspaniały prezent na walentynki i urodziny, czyli wspaniały hotel, wspaniała wycieczka i atrakcje, no.
I atrakcje jeszcze przewidziane.
Idziemy jeść.
Wreszcie. To trzeba znaleźć.
W Dubaju są inne rzeczy tak naprawdę niż na Europę dostają, co nie? Że tutaj zauważyłam, że dużo, dużo przede wszystkim kolorów przychodzi, a wydaje mi się, że na Europę mniej takich kolorowych.
Jak North Face.
Ale Goniuś trochę jeszcze za mały. Żaba zobaczył swój raj. Bearbrick. Lokalny sklep.
Ale tamte były mocniejsze, to są jakieś takie inne.
No tak, ale i tak myślę, że to kosztuje tyle.
Ja myślę, że te ciuchy ich różne kosztują tyle samo co Gucci i Louis Vuitton.
Ja myślę, że kilka tysięcy to kosztuje. Jedzenie, jedzenie.
Słuchajcie, siedzimy tutaj w knajpce, takiej w galerii, naprzeciwko Fontaines. Fontanny dubajskie, no i one tutaj... One mają normalnie choreografię swoją. Tak zwany pokaz fontann. Pokaz fontann. Ale wiecie, kto jest piękniejszy niż te fontanny? Ona.
Nie no, pięknie tutaj. Ja bym chciała tutaj zamieszkać. Obtarł but i ból. Dobra, słuchajcie, poszłam do apteki, bo musiałam iść właśnie po plastry, bo obgryzły mnie buty. I znalazłam obok sklep Lego. Mamy właśnie naszą szafkę, gdzie mamy małą wystawkę i żaba kocha DC i kocha Batmana, a nie mamy żadnego Lego. Wiele razy o tym mówił, więc kupuję. Walentynki, no to nie tylko moje święto. Stwierdziłam, że kupię coś mojemu ukochanemu i mam nadzieję, że się ucieszy. No nie, no na pewno się ucieszy, ale fajnie. Chciałam mu coś kupić i chciałam mu coś kupić właśnie tutaj. Coś takiego fajnego. No i co?
O, poszła do apteki i kupiła mi prezent.
No bo cię kocham.
Słodka jesteś.
<laughs> Fajny, co?
Fajna głowa.
Będziemy układać.
W hotelu.
Nie no, w domu.
Weź, poukładamy sobie w hotelu, a później rozłożymy.
Nie no. <laughs> Właśnie jest wystawa Louis Vuitton, ona jest darmowa, więc sobie tutaj skoczymy.
Ale generalnie są tutaj, to jest po prostu wystawa pokazująca historię Louis Vuitton i to jest fajne, że jakby od jakichś pierwszych modeli toreb po najnowszą kolekcję jakby pokazane jest, jak przeszły te torby, jak jakieś takie iconic rzeczy, które w jednej torbie były, pozostały na zawsze, a tam reszta odpadła z nich, wiesz, o co chodzi.
Fajnie, fajnie.
Po prostu to, co powybierali z tych modeli i przeszło do dzisiaj w tradycji Louis Vuitton.
Fajnie. Jeżeli będziemy mogli, to nagramy.
To była do podawania szampana torba.
Ta.
Taka pierwsza. A później już stworzyli takie.
A to już znacie.
To już znacie, tak jest. Do you know the guy?
Namiot, który się składa w kurtkę. Niezłe.
Namiot, który się składa w kurtkę. To jest coś.
No.
A słuchajcie, tutaj jest torba w kształcie samolotu, która jest droższa od samolotu.
No i to wszystko. Taka mała wystawa, ale fajna, bardzo ciekawa.
Dużo, dużo takich jest.
Dużo.
Thank you.
Thank you. O, prawie się wywaliłam. Tyle komplementów, ile zyskuję w obcych krajach, to w Polsce nigdy nie dostałam tyle. Chyba że od ciebie.
No bo u nas nie ma kultury komplementowania, bo ludzie się obrażają. W sensie kobiety na przykład myślą od razu, że chcesz je poderwać. Wiesz, o co chodzi. Nie ma czegoś takiego, że powiesz...
O, ale światło ładne. No, ale to prawda, to prawda.
Nie ma czegoś takiego, że powiesz, o, ładnie wyglądasz i laska już nie czuje w tym podtekstu, tylko zawsze
Ale też nie ma czegoś takiego... Wiem, ale nie ma też czegoś takiego, że kobiety same siebie komplementują. Jedynie, gdzie można to spotkać, to na imprezach wśród pijanych dziewczyn w toalecie. To tylko wtedy dziewczyny się komplementują. Tak to niestety nie. Ja lubię mówić komuś, że ładnie wygląda.
lepiej mówić sobie miłe rzeczy niż niemiłe.